Dzień dobry, serdecznie witam. Na grupie Fotowoltaika na Facebooku ukazał się dzisiaj bardzo ważny wpis. Na profilu pani Michaliny Kulas jest list od pani Hanny Wieczorek. Przekopiowałem go do Worda, żeby łatwiej było go wszystkim nam zobaczyć. Pani była zwolennikiem fotowoltaiki aż do czasu otrzymania pierwszej faktury. W 2018 roku założyła 10 kWp na dachu i po otrzymaniu pierwszej faktury zdziwiło ją, ponieważ zużycie energii zwiększyło się dwukrotnie w porównaniu do okresu przed fotowoltaiką. Jesienią 2020 roku otrzymała kolejny rachunek, który ją tym razem zszokował, ponieważ zużycie energii zwiększyło się dziesięciokrotnie w stosunku do czasu przed fotowoltaiką. Przed zainstalowaniem 10 kWp pani zużywała 4000 kWh energii elektrycznej, a w ciągu roku 2020 zużyła ich aż 20 000 kWh energii. 10 kWp wyprodukowało pani mniej więcej 10 000 kWh, no to nawet gdybyśmy dodali i całą produkcję plus to, co zużywała wcześniej, to i tak ilość jest szokująco wysoka. Pani twierdzi, że instalacja jest cały czas monitorowana przez wykonawcę i wszyscy uważają, że jest sprawna. No i oczywiście w tej sytuacji przez te wszystkie ogromne opłaty, ogromne koszty, pani odradza instalację fotowoltaiczną, ponieważ to ogromna strata środków pieniężnych. Dokładnie zgadzamy się z panią Hanną, ponieważ nie dość, że wydała dość duże pieniądze na instalację 10 kWp, no to teraz wydaje ogromne pieniądze na rachunki energetyczne. W tym momencie ukazało się 74 komentarze. Tutaj ludzie sugerują, że jest to problem z licznikiem. Przypominam, jest rok 2021, końcówka tego roku, a pani od 2020 roku, od jesieni ma ogromne problemy z ogromnym rachunkiem za energię elektryczną. I tak naprawdę do dzisiaj nikt jej nie pomógł. No trzeba do adwokata. To naprawdę jest bardzo dobry, dobry wpis.
Brakuje drugiego licznika. Uważam też, że należałoby zainstalować już od razu w przypadku pierwszej faktury wysokiej drugi licznik i sprawdzić, czy ten licznik zakładu energetycznego aby na pewno jest sprawny. Licznik kosztuje około 400 zł i naprawdę w stosunku do kosztów, które ta pani ponosi i my wszyscy ponosimy, bo takie przypadki ja już znam z korespondencji, ponieważ często Państwo do mnie piszecie maile o pomoc w takich sprawach, to uważam, że przydaje się naprawdę drugi licznik własny, żeby móc porównać, czy zużycie energii i to, co wskazuje licznik zakładu energetycznego, jest prawidłowe. Ja w moim domu mam w sumie dwa liczniki prywatne plus trzeci zakładu energetycznego, nawet trzy w tym momencie, bo jeszcze założyłem dodatkowy licznik przy samym falowniku, żeby móc skontrolować dokładnie, jaką energię on produkuje, jakie moce bierne i tak dalej, ile energii pobiera, ale no to z racji mojego hobby odnośnie fotowoltaiki. Pytanie, czy pani nie domontowała sobie jakichś paneli grzewczych przy okazji fotowoltaiki? Oczywiście nic z tego nie ma miejsca. No i mamy tutaj, pan Kuba informuje nas, że jest to bardzo częsty problem, ponieważ zapracowani ludzie z zakładów energetycznych czasami źle podpinają licznik. A tak jak mówiłem na wstępie, podpięcie licznika raczej nie spowodowałoby, że aż 20 tysięcy kilowatogodzin energii elektrycznej by nam zostało pobrane, ponieważ gdyby nawet były odwrotnie podpięte te liczniki i to, co produkujemy, szło jako pobór, a to, co bierzemy jako produkcja, to z instalacji 10 kWp maksymalnie 10 tysięcy kilowatogodzin energii wyprodukujemy, a tutaj jest mowa aż o 20 tysiącach. Źle podpięty licznik, źle podpięty licznik, licznik źle podpięty i tak dalej, i tak dalej. Większość rad jest oczywiście w kwestii złego podpiętego licznika. Na pewno firma, która montowała tą fotowoltaikę w przypadku tej pani, nie zachowała się według mnie, ale nie mam szczegółowych danych od nich, może się wypowiedzą pod tym filmem, prawidłowo, ponieważ widzą, co się dzieje, widzą, że klient ma poważny problem, a klient nie musi się znać na elektryczności, on im zaufał, że dzięki instalacji fotowoltaicznej będzie miał lepszą sytuację energetyczną. Firma ta powinna po prostu dokładnie zbadać instalację elektryczną tej osoby i zobaczyć, z jakiego powodu jest tak duże zużycie energii elektrycznej. Nie jest problem wypożyczyć rejestrator, zamontować go i nawet przez miesiąc czasu dokładnie rejestrować cały ruch energetyczny w jaki się odbywa u tej pani. Znam przypadek, kiedy instalacja ziemna, która szła do budki narzędziowej na trawniku koło domu, miała lekkie przebicie i wieczorem, kiedy była wysoka wilgotność ziemi i trawy, to potrafiło po 2 kW energii elektrycznej pobierać. Na tyle mało, że bezpiecznik po prostu nie zadziałał, a na tyle dużo, że to zużycie energii było bardzo, bardzo duże, a w ciągu dnia pomiary nie wykazywały żadnego większego zużycia energii elektrycznej. Jak Państwo pamiętacie mój film odnośnie mocy biernej, kiedy jedna z firm dostała fotowoltaikę, ale nikt ich nie poinformował, że przy wymianie licznika na cyfrowy zostanie im naliczona bardzo wysoka opłata za moc bierną. No i jak dostali po 2 miesiącach pierwszy rachunek, okazało się, że zamiast płacić 100-200 zł miesięcznie, płacą 9000 miesięcznie. Tak samo tu mamy sytuację, kiedy ta pani naprawdę została pozostawiona sama sobie i musi płacić ogromny rachunek za energię elektryczną. Zakład energetyczny po swojej stronie nie widzi żadnej potrzeby pomocy, ponieważ to dla nich jest czysty zysk. I tutaj, jak mówię, instalator, dobry sąsiad, elektryk, ktoś powinien jej pomóc. Mam nadzieję również, że ktoś z Państwa jest w stanie pomóc tej pani, zrobić to publico bono, ponieważ czasami trzeba pomagać innym. To zużycie energii, które ona ma w tym momencie, jest tak niewyobrażalnie wysokie, absurdalnie wysokie, a opłaty z tego tytułu naprawdę ponosi ogromne, tym bardziej, że chciała zaoszczędzić, zainwestowała w fotowoltaikę i zamiast oszczędności ma ogromne koszty. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.